Witam wszystkich hodowców, tutaj Sebastian, no i dzisiaj idę do gołębi. O, jak widać, Szymer siedzi pod kratą, sparował się z tą Budapesztką chyba. Nie jestem pewien, wiadomo. Nie każdy musi być, jest cieplutko w podkoszuleczce. Chodzę. O. Pasiaty żyje. Miał być film rano, bo już nagrałem, ale usunąłem. Dobra, otwieram moje ptaki. Wczoraj jeszcze lato po drzewach jastrząb. Nie jest to pewne otwarcie, ona nawet siedzi tam u niego. Nie jestem pewien, czy dobrze robię, ale no też muszę być młodym pozbierać, bo jeszcze młode niektóre karmią, a młode zdechną wszystko. Mam nadzieję, że no dzisiaj nic nie weźmie. Gołębie te się patrzą, chcą się wyjść. Widzę, że idą do wyjścia. Zaraz wyjdą. Zaraz wyjdą, chciałem powiedzieć. Zaraz wyjdą, zaraz, zaraz. Ten szymer się czai. Tylko nie wiedzą, jutro posprzątam znów. O. Wychodzą, szymer, połowa, Krymek, idzie młodziak. Idzie drugi, Paweł idzie i chmura, to bracia. O, Krymek się wraca stąd. O, chmura wyszedł. Ciekawe, czy Paweł wyjdzie. Wyszła jeszcze jedna. O, już wylatują. Zobaczymy, Morlin idzie. Morlin ładny gołąb, powiem wam, że się zrobił. Nie wiem, czy widać. Fajny gołąb się zrobił. Narosty, proszę zobaczyć, białe mu się zrobiły. Już dorasta. O, ciemny. Taki koczek. O, cześć Paweł. <laughs> No dopiero ta sytuacja z widzę bawi, że on myślał, że ja mówiłem to o nim. To jest Paweł, ten gołąb to Paweł. <laughs> Tak więc Paweł chciał, żebym go nazwał inny, więc nazwałem. Jak chciał, to co? Nie miał imienia, to w sam raz. I ten drugi to się cyka trochę, cykor taki. Pasiaty dalej nie wychodzi. Boi się i to okropnie. Skurczybyk boi się i to jak okropnie on się boi. Jutro posprzątam. Już mówię to drugi raz, ale nieważne. Boję się okropnie. Coś tak czuję, że on gdzieś wrąbi tak w niespodziewanym momencie i tak kurczę coś walnie. Tak przeczucie mam, ale jest ładna pogoda. Ponoć w sobotę i w niedzielę ma być brzydka u mnie, a wiecie, chcę pokorzystać, bo jak będzie brzydka, to wtedy je będę zamknięte, będę siedział. A jak mogę mieć otwarte gołębie, mogę sobie pochodzić, dlaczego by nie?
O, wychodzą same. Tylko mam nadzieję, że nie do oblotu, bo jak to do oblotu, to super, bo jak do oblotu, to na pewno jastrząb się wrąbie, to bez kitu. Ja naprawdę nie żartuję nawet. Pasiaty się czai wyjść. Nie wyjdzie. Dobra, niech ta Budapesztka jeszcze wyjdzie, skoczy. Ten młody też wyjdzie. No chodźcie, w ogóle strzałach na drzwiczkach był. Nie, to chyba na odcinku. Coś źle przeczuwam. O, nadal go noga boli. Nadal. Nie jestem pewien, czy to jest dobry pomysł dla niego, żeby wyjść. Tak. Nie. Nie jestem dla niego święcie przekonany. Pomysł. Widzicie? Chciał wyjść i też idzie się chował, go noga boli. Boi się, no. O, jest i ta przyleciała do niego. O, nawet ledwo tutaj wlazł, to jak to ma wejść? Tak grzeje za nim. <laughs> O, tu Budapeszt, kopulacja. O, już się podrywają młode. Ta młode. Paweł i kto? I chmura, o. Chmura szedł na dach, Paweł to na gołębnik usiadł. O, żałobnik, o, wszystko, wszystko, proszę zobaczyć, o, wszystko. Zaraz się zerwą, polecą i po wszystkim. Po jastrząbie się wrąbie i po nim. Proszę zobaczyć, mordynka jaka wygłodzona. Zobaczcie, zobaczcie, jak błaga mama o jedzenie, a matka mają gdzieś. Nie wiem, dlaczego mają gdzieś. Jak pasiatego, dopóki aż pasiatego nie poranił, to nie miała jej gdzieś, jej dawała jeść. A to zobacz, ona jest wygłodzona i nic. Patrzcie, młody gołąb, zobaczcie. I on jest taki wygłodzony, ona nie wiedziała, co to głód. Bo ją codziennie tata karmił. Nawet nie prosiła o jedzenie. Zobaczcie. Ładna, kitę będzie miała jak pasiaty. Ta bardziej taką. Znaczy w kształcie matki kity, ale będzie miała tak to jak pasiaty, ta. Ja wiem, o co mi chodzi. Te pióra będzie miała jak pasiaty. Ona ma genetycznie dużo po pasiatym widzę, bo samiec ogólnie... Chciałam powiedzieć, że samiec ogólnie więcej genów przekazuje niż samica. No, samica mniej przekazuje młodemu. Więcej samiec przekazuje niż samica. Więc niestety, grusiaty grucha na tą. No, idzie pasiaty z powrotem. Cip, cip. To nawet nie widzi, że on wyszedł. Głodny jest skurczybyk, a zamiast pójść tam się najeść, on nie wie nawet, że to jest bez kapusty. Jest głodny i szuka jedzenia. No, chce też młodego widziałem, że rano chciał nakarmić, ale no, nie miał siły takiej, żeby to zrobić i niestety. Ona chce starego ganiać, ale stary nie ma siły jej dać.
To będzie samica. No na stówę, Morlinka ze samica jest mała. Gania ojca. No wiadomo, no. Głodny gołąb to chce jeść. No wiadomo, każdy chce tego przeżyć. I policzyłem tej pióra, bo ktoś chciał. W jednym locie ma 3, a w drugim ma 2. To chciałem tylko powiedzieć. A czaposz powinien mieć tam tego 5. Ktoś napisał, że to czaposz. To nie jest czaposz. Chyba, o. Chmura uczy się fruwać. Oho, chmura znowu kółka robi. One uczą się fruwać. Wszystko, ta, wszyściusieńko. O, tam siweczek mały. No, sam raz pod jastrzębia poleciał z tym jednym. Morli na dach ląduje tam na samym końcu. O, jest ta. Przyszła. Ona nawet, ona, Morlinka sama próbuje jeść. Je. Ale ona tak ciągle prosi tylko tego. O żarcie. O. Tleplerek <laughs> poleciał, kółko zrobi chyba. O tu leci kółko, mówiłem, kółeczko sobie zrobił dookoła. Tleplerek mały. Wysokolotny on będzie, bo on wysokolota. Jego bracia to samo. O, te dwa, o, już, już, już. Kolejne podrywania się. O, patrzcie, pasiaty, zobaczcie. Widzicie? Zobaczcie, siły nie ma, ale zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie, jaki ten młody jest głodny. Widzicie to? Patrzcie. On w życiu tak nie robił. On w życiu tak nie robił. Przysięgam tymi skrzydłami. Zobaczcie, jaki wygłodzony jest. On siły mu dawać nie ma. Zobaczcie. Jak ja go obrzygał tego małego. O, i widzicie, od razu i ta stara karmi. Łajce już to za przeproszeniem. Widzicie, ona karmi, bo ten dał młodemu. Ona czeka, aż ten da, żeby ta mogła dać. Ale dalej głodna jest, pomimo tego, że dostała trochę. No pasiaty jej trochę dał tak naprawdę tą chwilą. On mało to on nie daje, nie? Dosłownie kilka takich z tego wystarczyło młodemu takiemu. Podobnej wielkości mniej więcej. Żeby już cały dzień wystarczyło, żeby przetrwał. O, Budapesztka, ta lata. Nie wiem też tylko gdzie ten szymer drugi, bo ja widzę, że w ogóle ten drugi szymer znikł. Znaczy nie, to ten właśnie, co się to Budapesztką parzył, ta, bo ja patrzę, że nigdzie go nie ma, on pewno gdzieś na ziemi się siedzi. Chmura, uczył się fruwać, Paweł poleciał. Widać, że silniki odpalają, ten to ją na jajka gania i znowu zaczynają fruwać, to pocztowy. Najlepiej, idealny gołąb ten pocztowy dla mnie jest, ta. O, ty jak te, o, Krymek zaczyna chodzić, tam poleciały. Za niedługo jastrząb się wrąbie, to je wyuczy fruwania. <laughs> Lecą.
Zobaczcie, Modlinka jaka wygłodzona była. Stary, stary jej dał, pomimo tego, że siły nie miał. Nie chciał jej dać, ale no to co miał, no to dał. W sobie. I to jest dopiero samiec. To jest samiec, a ta samica to już, że tak powiem, nic nie warta podług niego. Gówno to jest 3 złote gołąb wart, jak ktoś tam napisał pasiaty, że 3 złote warto. Ona by w życiu nie dała młodemu, jakby ją Jasiu potargał, tak nie dość, że nawet, że ruszyć się praktycznie nie może. A ten dał, pomimo wszystko. Coś widzą tam gołębie, leci coś. Jastrząb, jak nic. Głodny widzicie, ze skurwielą pierdzielnie, patrzcie. Leci. On się zniża, gdzieś tam dalej w krzaki wpadnie. Pewno. Bo teraz jakby był na dworze, to on by jak jakiś motorek zapierdzielał do gołębnika. Jakby zobaczył tego jastrzębia. Widzicie, gołąb ma kilka razy wzrok lepszy od człowieka, bo człowiek nie widzi tak daleko, ale gołąb widzi daleko. A zobaczcie, gdzie ten szymer, bo on gdzieś tak się wziął, że trochę podejrzliwy jestem. Aha, a tutaj na samym brzegu musi siedzieć. Och. Jak tak z tego wynika. No jak nie, jak tak tu siedzi nasz koleżka. Co ty robisz? Idź. Niech frajdę. Niech frajdę robi. A ta siwa Budapesztka to nas bije. Molinka widać, że z boku cała obrzygana. To się czegoś boją już, zaczynają. Ta, już się zaczynają czegoś bać, a tamta. No by mnie nie było, on by z góry spadł na nie. No tego kretyny się patrzą na niego. O, pocztowy fruwa, bo ją na jajka gania. No dla mnie to tylko takie marnowanie trochę czasu ich. Jak on tak przyglądają się tego jastrzębia. No to patrzę, bo one się dobrze patrzą na tego jastrzębia, ale już tak dobrze ucieka, to jak widać nie ma. No i to dała dopiero wtedy Morlince jeść, kiedy pasiaty jej dał, tej młodej. Człowieku, to pasiatego trzeba do tego rozpłodu sobie zostawić tam, jak będzie się jakieś ozdobne miało. <laughs> Albo młode po nim, bo pewno większość będzie miało to po nim, te, wiadomo. Karmienie dobre, no to weź byś takie ze 3 pary, 4 i... Takie, że nawet jak młode u kogoś będą umierały, to się podłoży pod nie. Proste.
Do tego. A też nawet nie wiedziałem, że brata z siostrą nie można parzyć, bo ponoć jakaś krew, coś krew nie może być, bo to jest taka sama. Nie powinny być w parze. To nie wiedziałem i no, dopiero widz mi powiedział. O. Proszę zobaczyć. Fruwają, ta. Młody jeszcze tu, a ten na dach ląduje. Ta, jak chcesz, to ganiasz stado, to w ogóle się nie podrywa. Nie, chmura się wczoraj poderwał ze stadem, ale no szybko wylądował, bo nie miał takiej siły potężnej jak stado. Stado moment się wybijało, a on taki maluszek, on siadał tutaj na drzewie, ten próbował, to spadł. Wow. Przecież to było nawet na odcinku, co tam się trzeba usiadać, ale nie usiadł. Coś tam się nazwał, że młody uczy się latać i tego. No to jednak ktoś napisał, że żony to coś słabo wytrenowane są. One słabo wytrenowane, no bo wiadomo, jastrząbek latał, a ja jak zwykle im nie uwierzyłem i stwierdziłem, że one po prostu mnie oszukują i no, oszukanie okazało się prawdą, a prawdą okazało się, że no, tego dnia natura zaplanowała, że akurat jastrząb znowu weźmie pasiatego. Wcześniej wziął go tu, a teraz wziął go tam. Coś ze zbieg okoliczności tak blisko. Ale pasiaty właśnie mądrze robisz, daje się blisko nawet jak coś złapie. Bo by dał się gdzieś daleko, to ja nie wiem nawet, czy bym go znalazł już. Na przykład, nie wiem, gdzieś tam poleciał, to by tam pogrzał, skąd ma wiedzieć, że on na przykład nie skręci. Jak już skręcił, to już po nim jest. No już go nie odnajdę raczej. No właśnie, najlepiej jak jaszcząb złapie blisko gdzieś go na twoich oczach. I ja wtedy patrzę zawsze, gdzie wynosi, a jak już widzę, to grzeję z całej petardy po niego. No i niestety go na przykład uratowałem przed jastrzębiem. No niestety go wróblarz brał, więc... Ale wróblarz był silniejszy, no. Chociaż uniósł go. O! Myślę, że to jej tata. Albo mama. Bo też pasiak, taki pasiatek. Młodzik. Fajna murlinka, taka grubiutka, gruba, fida, widać fajna samica na pasiaty biedak siedzi. Niech siedzi, niech siedzi, niech zdrowieje, mi tu do zdrowia powraca, bo to jest gołąb, po którym chcę mieć jak najwięcej młodych. To jest szczerze teraz ogólnie jedyny gołąb, po którym najbardziej chcę mieć najwięcej młodych. Nie, nawet po Krymku, uwierzcie mi, tak nie chcę, nie. Ani po żadnym z pocztowych, tylko najbardziej, bo ja najbardziej, że powiem, kocham tego gołębia. To jest mój taki ulubiony. Od początku po prostu tak wyjątkowo go polubiłem. I okazuje się, że nawet jest najlepszy z moich pocztowych, więc no. To już jednak coś udowadnia, że jak ja takiego się przywiązałem, nawet nie wiedziałam w ogóle skąd to jest. A on 303 km ma. Bo sprawdziłem, gdzie wszystkie, które, ile mają. I jeżeli ktoś jest z Grudziądza, no to wie skąd jest pasiaty, bo pasiaty właśnie jest z Grudziądza, powinien wiedzieć. Jeżeli mieszka w Grudziądzu ktoś, no to właśnie i tam hoduje gołębie, no to pasiaty jest z Grudziądza oczywiście. I Grosiaty chyba jest z Lipnokiku, takie coś.
Połowy mój płowy albo szymer. Nie. Szymer to na B chyba jest. O, Jasiu znowu leci. Widzicie, on czyha. A z Kielc, jak ktoś mieszka w Kielcach, to powinien wiedzieć, gdzie mieszka mój połowy. Czyli wiadomo, który, 2016 rok. Witam was, bo to on stamtąd jest, jak sprawdziłem. Ktoś go złapał, czyli jak go w zimę ja złapałem później w las, to go zamknąłem, więc będą wielu stwierdzić, że złapałem, ale go nie łapałem. O, lata, lata, patrzcie. Widzicie, patrzcie, patrzcie, patrzcie jaki łajza, widzicie? On chce zaatakować się czai. Patrzcie, on, widzicie, on spierdziela, on tu się już czaił zniszczyć, ale on właśnie wczoraj to samo robił i wpierdzielił się w gołębie i pasiaty się wcześniej trochę rozbił i od razu skręcił na pasiatego zamiast w stado. Ja mówiłem nie z moim gołębiem, trzymajcie się w kupie, bo w kupie on ma was ciężej złapać. O, morlinka nawet chodzi. No teraz on jakby uderzył, to morlinkę śmiało by złapał. Taką morlinkę, takiego mojego pulpeta. Ona chyba będzie się pulpet nazywała na drugie takie imię. Ta ona taka pulpetowata, taka mała jest, a taka grubiutka, taka. Właśnie lubię ją za to, że jest taka malutka, grubaska. Taka. Jak będzie grubości pasiatego, a mała jak matka, to dopiero będzie, to będzie no, faktycznie pulpecik i to duży, taki do jedzenia sam raz. <laughs> No żartuję, ja w życiu bym gołębia nie zjadł, nie. Nie rozumiem, jak ludzie mówią, że rosół z gołębia jest dobry. Że w życiu gołębia bym na rosół nie dał. Ale ponoć jest bardzo zdrowy z gołębia. Wszyscy nazywają gołębia takim szczurem, o, latającym w Warszawie zwłaszcza. Do tych uliczniaków nawet nikt szacunku nie ma. A tam niektórzy to są tacy starsi ludzie, co dokarmią, a taki młody to by jeszcze prędzej go zgniótł, niż dałby mu coś jeszcze. No nie mówię oczywiście, że wszyscy, ale tego. Co ty robisz? Ty przygarł dziobą morlinkę biedną, bo zaatakował ją. O, jest pasiaty z lełami. O, je. Chyba ona jeszcze da. A morlinka, jak widać, już nie sępi, bo już się trochę nasyciła i już znowu nie sępi, znowu się uspokoiła. Ale myślałam, że jej rano było przykro, jak zobaczyłem. Patrzę, gora puściutka, nic tam nie było, nic. Bo normalnie mogłem czuć jej tam kość, bo tam gdzieś tam dalej w gorze jest kość, ja normalnie ją czułem. W jej gardło normalnie czułem, nic nie było w tej gorze, nic. Była pustka. Nic totalnie nie było. Normalnie. No to znaczy, że gołąb jest wygłodzony. Tak, o, ta kopulacja. Ta, i niech tylko poderwą się, uwierzcie mi, poderwą się, ja podejrzewam, że jaszą to walnie którego. Grusza to zazwyczaj za drzewa gdzieś leci. On spierdzieli za drzewa, no i już po wszystkim. Można się pocieszyć. O.
No i znowu będziecie widziała tak jeszcze dzisiaj na odcinku może nawet być. Nie twierdzę, że nie. A nie, nie, coś tu dzisiaj, coś tak czuję, że jednak nasz kolega się wrąbie. Ale nie jestem pewien, więc no, ktoś też napisał, że nie otwierał ich, ale to też nie pomoże ktoś, że oglądacie to. On u sąsiada mieszka. Też gołębie są. I on zawsze przylatuje tu. On gdzieś dosłownie bliziutko ma gniazdo i on nawet często tutaj wybija się, żeby i później tam leci. Jak na przykład u mnie nie ma szans na złapanie. On często tam leci, o. No i proszę bardzo. Poklepały. Poszły daleko. Poszły, zakręcają tam daleko. Tam, gdzie pasiatego brał. Widzisz, że gołębie niektóre się boją. Zobaczcie. O już. Pocztowy grosiaty. Ona by się w życiu nie poderwała, gdyby nie grosiaty. Bo grosiaty się podrywa, to i ta się podrywa. A ta biała to też końcata taka mądra. Ona tylko z pocztowym też się chciała parzyć, ta. Taka bystra niby samica. Ta, tylko do połowego i do grosiatego się plała. Do tych ładnych pocztowych, wiesz, o co chodzi. Dla to tylko pocztowy odpowiedni, bo nie ma nic innego. I też obcych już, tak jak mówiłem, nie łapię. A będzie jakiś siedział, to może się złapie. A będzie gdzieś czaił się siadać, bo ja wiem, kiedy gołąb czai się siadać. To wypędzę jakieś trzy, wypędzę, puszczę je, niech wyjdą takie trzy, wypędzę sobie z gołębnika takiego, tego siweczka na przykład typu i tego kilku takich. I on usiądzie. A jak nie, to trudno. O, strzała wyszedł, Budapeszt końciaty. Ja mówiłem kiedyś końcaty, ale teraz od jednego youtubera nauczyłem i też mówię końciaty albo końcaty, nie wiem dlaczego. A bo też na przykład nie wiedziałem, że karpiaty to grosiaty, no. Tak, bo to też mi napisał, a później widziałem u gołębi taki, tam nazywa się jakoś gołębie Daniela, coś takiego i on tam ma murzyny i on mówi właśnie na niego karpiaty, a to był groch, taki murzyn, ciemny grosiaty, bo ja wiem doskonale, o co mi chodzi. Taki ciemny, tylko że on ma takie grosiate tam i właśnie on powiedział na niego karpiaty, to jest, i widz też mi napisał jeden, więc wiedziałem, o co już chodzi. Morlinka, mój pulpet. Cześć, pulpecie. Taka, taka mała. Ona ma dosłownie, o, uwierzcie mi, ona ma łeb po pasiatym. Ona ma łeb identyczny jak pasiaty. Jak dla mnie będzie w przyszłości identyczny łeb miała jak pasiaty.
Ale ona od dzieciństwa miała taki dziwny łeb, taki później, taki twardy jakby łeb miała. Nie wiem dlaczego tak stwierdziłem. O, tam patrzą się, bo wrona leci. Odlatuje. Wrony bardzo nie lubią się z jastrzębiami. No i te Budapeszce siwej, co teraz jest z tym szymrem, to nie musicie wierzyć, ale uratowały trzy wrony życie, bo dosłownie zabierały mu ją, a ona po prostu spierdzieliła. Nie chciała usiąść, ale w końcu wylądowała. No i człowiek uratował jej życie. I to były jaja. Ona wtedy bardzo zła się słaba była, bo ona fruwać jeszcze wtedy nie chciała, bo odkąd tą chorobę miała. No to był jej chyba trzeci lot. Odkąd tą chorobę miała. Ona była taka słaba, dosłownie ten jastrząb ze 3 razy ją złapał. Ale co chwilę wrony mu ją odbierały. Co podlatywały. Ale one też ją chciały zabrać, człowieku. Tylko one nie lubią się z jastrzębiem. I odpuściły. Łupu już nie było, ale dalej za jastrzębiem widziałem. Jak jastrząb uciekał, odlatywał, to widziałem, że one dalej za nim leciały. I on przyspieszył, bo one frunęły za nim. Frut i za nim szły. Też chciałem w ogóle powiedzieć, że tutaj samica, ona, ta, ktoś doskonale zna. O. O. O, to dalej. Ona ma już 13 lat, wiecie o tym, tamta. Chciałem to powiedzieć. Bo ona miała około 2,5 roku, czy 2,5 roku, gdzieś tak niedaleko 3 miała lat, kiedy ją dostałem. A ja hoduję już ponad 10 lat gołębie. To ona musi mieć minimum prawie 13. Nawet więcej hoduje trochę, więc na pewno ona ma 13 lat. I ja rozumiecie, ja mam 14. Rocznikowo. Ona jest praktycznie w moim wieku i to jest w ogóle dziwne. I on tylko raz atakował, ale odpuścił. Dosłownie jak miałem 7 lat, to atakował. I rozumiecie, to nie musicie mi koniecznie wierzyć, ale naprawdę ten gołąb ma 13 lat i ja się nawet nie śmieję. Jak u mnie to jest istne szaleństwo, bo już u mnie codziennie jastrząb, tylko raz ją w życiu brał. Dlatego u mnie są gołębie, których jeszcze jastrząb nie brał. I to jest dla nich szczęście. Ale u każdego będzie próbował kiedyś brać wcześniej czy później. Właśnie tego też mówiłem, że tego czy Krymka, jak tego siweczka, że mają coś duże szczęście. No i później się przekonałem, że pasiaty faktycznie nie ma takiego szczęścia. Siweczek również, Krymek również, bo Krymka też ganiał nad łąką dosłownie go prawie pierdzielną. Ale właśnie mi tarczową śląską wtedy zabrał i no, znalazłem tylko później grób. Strokacza grób odnalazłem, tej żółtej Budapesztki odnalazłem, a tej siwki, co ją gdzieś tam wyniósł, nie odnalazłem. No i z tego wynika to, bo ona już później nie wróciła. Jastrząb bardzo dobrze złapał. Patrzcie, jaka głodna. Dalej jest głodna. Trochę odpuściła, ale teraz znowu.
Ja chcę jej dać, ale chyba chcę się napić, ale... O, i to teraz spierdziela do wody, ale <laughs> ta z powrotem ją zaatakowała. Mnie to bawi, to okropnie, ta. O, se romansują. Gołębie i jadą. Pasiaty to nie ma siły. Pasiaty leży. No to też w ogóle dzisiaj tam doskoczyła do swojego gniazda i zeszła kilka razy. Bo matkę ganiała, taka głodna rano była. O i znowu ją gania, tylko wyjdzie, patrzcie. Taki mój pulpet. Ja żeby się, uwierzcie mi, by się nią nie najadł. Nie. Ona jest jeszcze mała. Aby jej to wszystko urosło. Chodzi mi na przykład o narządy takie tego, bo dlaczego też na pewno rosną. I jastrząb wtedy by się najadł. Pasiatym okropnie by się najadł. Człowieku, to był posiłek mi na minimum 2 dni dla jastrząb by starczył. Jakby tak zjadała, albo nawet normalnie 3, ale nie to, że ich zżerają tyle, że aż muszą się zapchać tym gołębiem. O, Grzaty ląduje, to i ta ląduje, bo ta to chce się z nim parować. Pióro wypadło kolejne, pierzeją moje sztuki. Bo patrzcie, już pióra tutaj leżą. O, pióra znowu leżą na nowo, te małe. Te małe na razie, ale leżą. Tych większych to widziałem, że ci jednemu wypadło, ale tak to tylko te mniejsze widzę. W gołębniku na szczęście nie ma dużo tych piór, ale trochę też jest widać te małe. Teraz szymer się zmienił z tą czarną. Jeszcze rano ten klepał. Ten szymer, wiecie, o którego mi chodzi. Po gołębniku, a teraz sam siedzi, a samica może sobie klepać, co robić, co chce. Coś mi nie pasuje tutaj ten jastrząb, ale dobra, pozdrawiam. Łapkujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że podobają wam się filmy. Widzę w ogóle ostatnio, że jest coraz więcej tych subskrypcji. Ile ich tam dochodzi? To jest istne szaleństwo, te subskrypcje. Nawet nie wiedziałem nigdy, że jest tyle dobre. No ja mówiłem, 40 max myślałem. Tak. Patrząc, że niektórzy mają po 100, po tego, po 700, niektórzy po 3000, ale tacy to są naprawdę bardzo fajni. A mówię, a ja... Kto tam będzie? 40 osób maksymalnie. A tu jednak okazało się, że 300 subskrypcji. No jest szok. O. Może to jest grucha? O, daję jej. No to jest głodna, bo bierze tymi skrzydłami. Dobra. Ja się po prostu z wami żegnam. Widzimy się, jak zwykle. Mam nadzieję, że jutro, nie dzisiaj. Nie chodzi mi o to, że was nie lubię czy coś takiego. Tylko o jastrzębia mi chodzi. Widzimy się jutro. Bez żadnych uszkodzeń. Pa, pa.